Cześć, witajcie na kanale Falovelove. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o domkach wakacyjnych na Islandii. Zapraszam. Być może część z Was jest ciekawych, jak Islandczycy spędzają wolne dni, wolne od pracy, jakieś takie wakacyjne. I no, myślę, że to jest tak podobnie tak jak w Polsce, w sensie, że część po prostu wyjeżdża za granicę, żeby się wygrzać gdzieś tam w ciepłych krajach, nie wiem, wyjeżdżają sobie na przykład na Teneryfę. Jednak bardzo popularnym kierunkiem, przynajmniej przed Brexitem i przed COVID-em, była również Anglia. Islandczycy często się tam zaopatrywali w jakieś, wiecie, ciuchy na wyprzedażach, zwiedzali sobie. No i to był właśnie taki popularny kierunek, no bo w sumie podróż jest krótka, 2 godziny samolotem. Nie wiem teraz, jak to będzie wyglądać właśnie po Brexicie, ale przed było bardzo dużo lotów do Anglii i z Anglii. Oprócz tego, podobnie jak w Polsce, Islandczycy, jeżeli spędzają już dzień wolny w kraju, to po prostu, nie wiem, idą sobie na rower, na siłownię. Bardzo popularne jest także tutaj łowienie ryb w rzekach, czy nawet w oceanie, no tego typu aktywności. No i tutaj właśnie też jedną z możliwości jest wynajęcie sobie domku takiego wakacyjnego, letniskowego na wsi. Jest to bardzo popularne. Część takich wakacyjnych domków na wsi należy do osób prywatnych, a część należy do związków zawodowych. I jeżeli należycie do jakiegoś związku zawodowego, to wtedy możecie sobie właśnie zabukować taki domek. Cena jest dużo niższa niż gdybyście zabukowali to u osoby prywatnej, która wynajmuje takie domki. I na przykład, no, ja jakieś 2 lata temu chyba, coś takiego, byłam w Akureyri, to jest na północy Islandii, właściwie pod Akureyri, właśnie na takiej wsi. I za 3 dni za taki domek zapłaciłam 10 tysięcy koron i wtedy myślę, że to było około 320 złotych. A taki domek może być nawet, wiecie, 10-osobowy, coś takiego, więc tak naprawdę złożyć się na coś takiego, no to są grosze. Tak naprawdę nawet samemu czy w 2 osoby, no to też nie wychodzi jakoś dużo, tak? Nawet dla osób, które mieszkałyby w Polsce, no to 320 złotych za, to były 3 noce, no to jest bardzo tanio. Oczywiście wszystko zależy od wielkości domku, stanu, właśnie tego, ile osób może pomieścić. Na przykład dzisiaj jestem w domku, który z tego co kojarzę pomieści maksymalnie 14 osób. Właśnie należy do związków zawodowych, więc jest kupiony taniej. I zostałam tutaj zaproszona przez Łukasza, który ma urodziny i właśnie w tym domku będzie je organizował. Wszystkiego najlepszego, Łukasz, jeszcze raz. I właśnie wiele osób wynajmuje też te domki, jeżeli chodzi o urodziny, o Nowy Rok, Sylwester.
O święta Bożego Narodzenia, bo wolą po prostu, wiecie, to wszystko, tę brudną robotę mieć gdzieś w domku, posprzątać go i po danym święcie, po danej uroczystości po prostu wracają do czystego domku, nie mają takiego bałaganu w domu. I to jest bardzo, bardzo popularne. Islandczycy naprawdę często korzystają z takich domków. Wyposażenie takich domków też jest różne, ale zazwyczaj znajdują się w nich hot tuby, czyli takie ciepłe jakby wanny na zewnątrz. Czasami mają bąbelki, czyli w sumie taka powiedzmy jacuzzi na zewnątrz. Więc zima, lato, nieważne, po prostu ludzie wychodzą na zewnątrz i się kąpią w tych hot tubach. A jeżeli w zimę wam szczęście dopisze, to mocząc się w takim hot tubie, wiecie, z drineczkiem w ręku, możecie obserwować sobie zorzę polarną, jak tańczy na niebie. Ja niestety nie doświadczyłam czegoś takiego, ale moi znajomi mieli szczęście i widzieli coś takiego, więc wow. Takie domki są też świetną bazą wypadową do dalszych podróży. No nie wiem, na przykład sobie chcecie zwiedzać Islandię dookoła, więc co jakiś czas sobie po prostu wykupujecie taki domek i traktujecie go jako bazę wypadową, żeby zwiedzić daną część Islandii. No i to jest spoko, bo tam wiecie, macie gdzie spać, tam są pralki, zmywarki, naczynia, po prostu wszystko tak naprawdę jest. Ja zaraz wam pokażę kilka przebitek z domku, w którym właśnie jestem, że naprawdę jest tam wszystko, no od pościeli po nawet kostki lodu tutaj mamy, więc wow. I tutaj tak, jeżeli wynajmujecie domek od osoby prywatnej, to w sumie nie musicie go sprzątać, a jeżeli wynajmujecie właśnie ze związków zawodowych, to musicie je po sobie dokładnie posprzątać. Jeżeli tego nie zrobicie, to z tego co wiem, chyba będziecie obarczeni jakąś tam kwotą za sprzątanie jakby przez jakiś serwis zewnętrzny. Ale raczej z tym sprzątaniem nie ma kłopotu. Zawsze jak byłam na takim domku, to się z tego wywiązywałam. I nie wiem w sumie, zaraz wam pokażę drogę, jak jechaliśmy tutaj. Możecie sobie zobaczyć, jak było pięknie. Pokażę wam tutaj przebitki właśnie, jak wygląda okolica, jak jest pięknie też. No tutaj za mną macie taką ładną górę ośnieżoną i wiecie, jemy sobie śniadanie, a tu za oknem właśnie taka ładna góra, więc jest naprawdę przepięknie, przekozacko. <laughs> I pokażę wam właśnie również, jak już wspomniałam, przebitki właśnie z tego domu. Będziecie mogli sobie zobaczyć, jakie jest wyposażenie. Być może będziecie właśnie planować sobie podróż do Islandii, więc może pomyślicie nad wynajęciem takiego domku. Może macie tutaj kogoś znajomego, więc może wam wynająć na swój związek zawodowy, więc to już w ogóle wyjdzie wam taniutko. No i to chyba wszystko o takich domkach. No tak podsumowawszy, jest to po prostu bardzo popularne i wśród Islandczyków, i wśród nas, imigrantów. Bardzo fajnie można sobie wypocząć na wsi z pięknymi widokami. Jeżeli ze związków, to za bardzo tanią cenę. No i tak naprawdę nie trzeba się o nic martwić, bo domki są zazwyczaj świetnie wyposażone, więc po prostu wszystko jest mega. Dobra, ja nie przedłużam, pokażę Wam tutaj właśnie tych kilka przebitek, krajobraz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, pa pa!